Zadzwonił do mnie M S I i mega ciekawą rozmowę odbyliśmy.
Mhm. Tak?
Tak, mówi, no to było tak, Piotras, nie zgadniesz co?
Zacytuj.
A ja mówię, macie dla nas paczkę. Oni, ty <laughs> zgadłeś. No i, no i przysłali. Witam w kolejnym odcinku na kanale Dla Gracza.
Tak, dzisiaj będziemy testować sprzęt, który dostaliśmy w dużej paczce.
Także co? Otwieramy tą paczkę? Otwieramy.
Dobra, co masz tam pierwszego?
Klawiatura Vigor G K pięćdziesiąt Elite, słuchawki M S I G H dwadzieścia i to, co reklamowali najbardziej, czyli myszka G M czterdzieści jeden.
Mhm. Czyli nowinka, świeżynka.
Tak, świeżynka, nowinka, cieplutka, prosto z piekarni. Słuchajcie, zobaczmy, mamy, dostaliśmy od nich akurat secik w zasadzie, cały gamerski i teraz się zastanowimy, czy warto mieć taki kompletny set od M S I-a.
Mhm.
Zaraz to otworzymy. Jedno na początku jest pewne, nazewnictwo mało wpadające w ucho, bo takie rzeczy zapamiętać, G H dwadzieścia, zapewne za tydzień, jak ktoś mnie spyta, co uważam o M S I G H dwadzieścia, to będę musiał się dwa razy zastanowić, co to było i wy, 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 YouTube, wygooglować, wykomputronikować to.
Co to było tak naprawdę? Tak, zdecydowanie. No, no nic się nie uczą producenci niestety, jeżeli chodzi o te nazwy, a przydałoby się jakieś bardziej chwytliwe zastosować.
Chociaż tu jest Vigor, więc to już trochę, e, działa na wyobraźnię.
No troszeczkę więcej mówi, troszeczkę więcej mówi. Wszystko jest od jednego producenta, więc mamy jeden soft tak. I w jednym programie wszystko możemy ustawić.
A ten soft M S I jest rozbudowany.
I całkiem nieźle wygląda.
Co zaczy-, od czego byś zaczął?
Y, może widzowie wybiorą, a my i tak wybierzemy potem.
Dobra. Do widzowie, co?
Wybierzcie, wybierzcie, co by mamy otworzyć jako pierwsze, no.
Wybierzcie. Piszcie w komentarzu, co pierwsze. P-, Pani od ankiet, co poszło?
Yy. Wydaje mi się, że na pierwszy ogień ma iść...
To wydaje ci się, czy widzowie?
Nie, yy, klawiatura, klawiatura.
Klawiatura, dobra, tak. Y, wyniki? Tak, klawiatura w komentarzach non stop.
Tak, klawiatura. Dobra, no.
Dziękujemy Wam. Wszystko zapakowane bardzo podobnie, w takim czarno-białym klimacie. Trochę niecharakterystycznym dla M S I, bo M S I do czego nas przyzwyczaił?
Mhm. No, czerwień, czarny,
A do tego, że czerwień właśnie, czarny i czerwony. A tutaj kolorystyka zmieniona. Co dostajemy w zestawie oprócz instrukcji? No oczywiście klawiaturkę.
keycap keyer
Tak, dokładnie. Możemy sobie te keycapy łatwo wyciągać, wyjmować, yy, łatwo i przyjemnie. I co to?
i dodatkowe keycapy.
Dwa?
Tak, dwa. Ctrl i Alt.
Ctrl i Alt.
Tak. I tutaj różnica, jaka jest między tymi keycapami, które dostajemy w zestawie jako dodatkowe, a między tymi, które znajdują się na klawiaturze, to te są wypukłe, a te są wklęsłe.
No opowiadaj. A faktycznie, a wie pan?
No.
Rzeczywiście.
Rzeczywiście. Racja jest?
Rzeczywiście tak jest. Racja jest po twojej stronie tym razem.
Jak zawsze.
Okej, dobra. Przyjrzyjmy się bliżej tej klawiaturze. Wygląda w ten sposób i powiedz mi jakieś swoje pierwsze wrażenia a propos designu.
Mhm. Słuchaj, no... Y szczotkowane czy nie szczotkowane, powiedz mi od razu.
Szczotkowane.
Szczotkowane, zdecydowanie szczotkowane aluminium na górze, czy na całości?
Oficjalnie.
Na górze tylko, niestety. Niestety, dlaczego? No bo no, Troszeczkę już się zaczynam przyzwyczaić do tego, że na przykład całe klawiatury są aluminiowe, a nie tylko ta powierzchnia górna.
Tak, ale to co warto powiedzieć, że wszystkie dzisiaj sprzęty nie są w wygórowanych cenach, bo M S I trochę wcześniej przyzwyczaiło nas, że te sprzęty potrafią sporo kosztować.
Mhm.
A cały zestaw, który tutaj dostaliśmy, to są raczej taka, taka średnia półka, wręcz bym powiedział, że słuchawki są z tej takiej nawet niżej niż średniej cenowo półki, nie mówię jakościowej, bo tego jeszcze nie oceniliśmy, bo one są za trochę ponad sto pięćdziesiąt złotych.
Mhm. No słuchaj, konkurencja robi swoje. Konkurencja na rynek w tym roku wkroczyła naprawdę ostro ze swoimi produktami.
Tak, jest z kim rywalizować.
Przede wszystkim tutaj mam na myśli też S P C, które bardzo, bardzo mocno gdzieś tam podbija szturmem jakością i cenami.
Tak.
Także musi M S I dostosować się do rynku i faktycznie stąd ta obniżka cen.
I to zrobił. To zrobił. Klawiatura, którą testujemy, to jest niespełna czterysta złotych, yy, trochę mniej, yy, także klawiatura raczej tego średnie, średnie plus, może takie chociaż średnie, cenowo póki.
Średniej. Mhm. Ja bym powiedział, że średniej, ale pamiętajcie, że mamy tutaj do czynienia z klawiaturą mechaniczną, więc ta cena no nie jest aż tak bardzo wygórowana.
Oczywiście. Nie, nie jest. Całość, zobaczmy jak się prezentuje. Jeżeli chodzi o przyciski multimedialne, tych brak, ale podoba mi się to, że przez to, że jest brak multimedialnych przycisków, to dostajemy za to bardzo wąską tą klawiaturę.
Mhm. Tak jest.
Bo niektórzy producenci nie dają tych y, przycisków, a mimo wszystko dokładają dużo.
Tak. No i mi się ta klawiatura, jeżeli chodzi o jej design, bardzo podoba, właśnie też ze względu na brak tych klawiszy multimedialnych. Ja z nich bardzo rzadko korzystam, niestety. Ty tak samo?
Ja też. Piszcie w komentarzach, bo jesteśmy ciekawi, jak to się rozkłada.
No właśnie.
Bo ja na przykład też nie jestem team jakaś klawisze multimedialne.
No i potem ze względu na te klawisze multimedialne ta klawiatura zajmuje więcej miejsca na biurku, a ja lubię, jak jest porządek, jak jest czysto. Znaczy, no, no właśnie, tak z tą czystością to nie przesadzał, ale jak mam dużo miejsca w każdym razie na mojej podkładce.
I tutaj masz dużo miejsca, wprawdzie jest numeryczna, więc ona jest trochę dłuższa. Ty, jak wiem, to lubisz jeszcze w ogóle, jak jest skrócona.
Mhm.
Często ten trend, który jest teraz dość modny, nie jest jakaś ciężka, ale taka, że solidnie.
Tak, lubię skrócone.
Solidnie naprawdę nie można tutaj powiedzieć, że czujesz, że trzymasz coś takiego, wiesz, biednego, coś takiego wykonanego półśrodkami.
Mhm.
Raczej wydaje się raz, że przez to szczotkowane aluminium, które zawsze dodaje jakiejś takiej solidności, mimo że nie jest już niczym oryginalnym, bo umówmy się, jest bardzo często wykorzystywane.
Tak. No w pewnym momencie nawet zakrawał o standard to szczotkowane aluminium.
Tak, tak, był, był, był taki okres, że to było bardzo modne. Teraz czuj, czuć delikatne odejście, a M S I jakby powrócił do tego trendu w swojej klawiaturze.
Mhm. Tak?
Bardzo niestandardowy krój klawiszy. Bardzo fajny i nowoczesny. Taki, mm, daje taką, takie wrażenie właśnie takie futurystyczne.
Tak, ścięte narożniki e, naprawdę robią robotę i dodają tego designu i tej, e, tej nowoczesności, o której wspomniałeś.
Tak. Y, co może być minusem dla ludzi, którzy lubią bardzo takie proste, klasyczne rozwiązania. Takie, wiesz, bardzo m, m, zakrawające o takie aplowskie.
Mhm. Wiesz co, ja nie jestem fanem jakichś super udziwnień, natomiast w przypadku tej klawiatury wygląda to naprawdę bardzo fajnie i jest to przede wszystkim spójne, ponieważ sama klawiatura też posiada takie ścięcia i te keycapy pasują wręcz idealnie.
Spójne. Tak. Tak. No i jeszcze można wspomnieć o tym przycisku ze smokiem. To zawsze jest taki miły dodatek personalizacji klawiatury pod producenta. O czym teraz trzeba wspomnieć, czyli o tym, jak się na niej pisze, a konkretnie o przełącznikach.
Tak, a switche mamy tutaj bardzo nietypowe.
Kelly White Box. Są to switche kliki, tak zwane, czyli takie, które po prostu tworzą muzykę na naszym stole.
Mhm, zdecydowanie. Mhm.
I już teraz, ja już trochę wcześniej nie mogłem się powstrzymać. Zapraszam Ciebie też do krótkiego klikania. Od razu mówimy, jeżeli nie lubisz głośnych klawiatur, no to nie będzie klawiatura dla Ciebie,
No to to nie będzie dla Ciebie. Ja nie jestem zwolennikiem głośnych klawiatur, ja bardzo lubię ciche klawiatury, natomiast ten dźwięk jest bardzo przyjemny.
ale podłączmy ją do komputera, bo to jest ważne.
Słuchaj, nie, to nie jest fajne podświetlenie, to jest bardzo dobre podświetlenie, punktowe, które jednocześnie stopniowo i tutaj gradientem przechodzi nam w następne odcienie, rozlewa się troszeczkę po tej klawiaturze i robi fenomenalne wrażenie pod tymi keycapami, które również są podświetlane, jeżeli chodzi o font.
Fajny, fajne podświetlenie.
Zerkałem jeszcze, jak to wygląda pod spodem, pod keycapem. No i faktycznie mamy tutaj pojedynczą diodę, która nam tutaj całą klawiaturę oświetla. W sensie nie, że jedna.
pięćdziesiąt gramów nacisku, te przyciski chodzą bardzo przyjemnie i yy, naprawdę pisanie na tej klawiaturze to sama przyjemność.
Tak, pięćdziesiąt gramów.
Myślę, że temat klawiatury w miarę wyczerpaliśmy, musimy lecieć dalej, bo mamy jeszcze myszkę i słuchawki. Myszkę chyba zostawiamy na deser, jako ten taki, ta wisienka, smaczek, który nam został tak rzucony, że to jest coś ciekawego.
Mhm, smaczek, tak, tak, tak.
Więc sprawdźmy, jak dość budżetowe słuchawki będą się sprawdzać.
I jaka cena, przypomnij?
Około stu sześćdziesięciu złotych.
Okej, czyli niewiele, naprawdę niewiele, jeżeli chodzi o gamingowe słuchawki.
Tak.
No i już się nie mogę doczekać, żeby sprawdzić, jak brzmią, ale przede wszystkim, jak brzmi ich mikrofon.
No właśnie, zobaczmy. Mamy słuchawki już ze sobą, tak oto wyglądają. Wygląd, no taki bym powiedział, bardzo prosty.
Mhm. Bardzo proste, a ja bym powiedział inne sformułowanie, bym użył pancerne.
No.
Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz.
Pancerne, mówisz, że takie pancerne?
Tak, one są, wyda-, przypominają mi taką zamkniętą budowę, taką totalnie ściśniętą. E, no i sami zobaczcie, tylko tutaj tak jakby nie było wypukłości na tych słuchawkach.
Bo no faktycznie nie ma, są delikatne zrobione tutaj kanty, ale faktycznie yy, są dość zbite.
Mhm.
Pałąk chodzi gładko, przyjemnie i na tyle pewnie, że mam poczucie, że aż tak szybko się nie wyrobi od używania.
Okej.
Jest wsparty metalową częścią, ale głównie opiera się na plastiku. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, nie mam więcej do zarzucenia.
Nic nie trzeszczy, niż nie skrzeczy.
Do... Nie.
Nic, kompletnie. Czyli spasowane elementy są ze sobą bardzo dobrze.
Jeżeli chodzi o spasowanie tutaj, bawiąc się nimi, nie czuję żadnych takich nieprzyjemnych rzeczy, więc to na plus.
Mhm. Mhm. No dodatkowo są elastyczne, bo tak jak się nimi bawiłeś, mogliśmy zobaczyć, że one się naprawdę bardzo dobrze wyginają, więc nie, powinny, nie powinno być problemu, że się złamią na przykład podczas użytkowania. E, tak jak wcześniej powiedziałem, zamknięta ta budowa, świetne, świetne kształty, mi się bardzo podobają.
Są fajne, znaczy ja bym, nie wiem, czy powiedział, użył aż stwierdzenia bardzo, ale są ok, są po prostu yy, takie na tyle proste, że nie, nie budzą żadnych na pewno negatywnych emocji.
Okej. Kwestia gustu, wszyscy wiedzą, że masz gorszy, także tutaj nie brnijmy w to dalej.
I na elastycznym pałąku mikrofon z tutaj pop filterem. Ja nie lubię tego rozwiązania, uważam, że bardziej designersko szkodzi niż pomaga.
Mhm. No i to raczej prędzej czy później spadnie i się zgubi.
To jest inna sprawa, a jak zdejmiemy, no to ten mikrofon nadal nie wygląda jakoś wow. Mamy już na głowie te słuchawki. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o ucisk tutaj, to problemu jakiegoś większego nie czuć, zwłaszcza że ta regulacja jest na tyle szeroka, że y, spokojnie możemy dostosować nawet do większej głowy.
Mhm.
Ucho jest zamknięte w pełni, gąbeczka dość miękka, opiera się na uchu. No faktycznie może być zawsze tak, że jak jest y, ta gąbka z ekoskóry, to prędzej czy później trochę to pocenie się i takie, wiesz, to, że one tak mocno są mm, uciśnięte, to może wpływać na komfort, ale nie czuję, żeby ten ucisk był taki, żeby na przykład ten dyskomfort wynikał z tego, że jesteś po prostu boli cię coś lub jesteś wymęczony.
Mhm. Dociśnięte. Okej, no ucho całe w buszli, także to najważniejsze. Nic tutaj nam nie odstaje. E, super sprawa.
Jeśli chodzi o komunikację, to jest to wszystko odbyło się przez jacka. Na kablu w oplocie dostajemy jeszcze pilot. Ok, włączamy muzyczkę, podgłaśniam. Mów też, jakie są wrażenia z zewnątrz, czy słychać dużo, czy nie słychać?
Mhm. Ale niestety, niestety uważam, że to jest zawsze minus słuchawek. E, słychać to, co dzieje się e, tam w środku u Piotra w głowie. E, ja tego efektu nie lubię i to bardzo nie lubię.
Proszę bardzo. Czego nie lubisz?
No sam się zaraz przekonasz.
To mnie pewnie, tak? Tak jest. Ale to nie do mnie, tak? To nie do mnie.
Co? Chcesz coś z Avonu?
Do mnie nie. Są bardzo głośne i powiem szczerze, że ta jakość naprawdę za te pieniądze jest super.
Tak, bas, przede wszystkim bas.
Naprawdę jest bas i w ogóle ten, ten dźwięk nie jest płaski, jest bardzo przyjemny.
Tak jest. Wyrazisty.
Kurczaki, kurczaki, kurczaki.
Mhm. Jakość jest bardzo dobra i przede wszystkim, tak, zwłaszcza w kontekście ceny.
Zwłaszcza w kontekście ceny.
No i tutaj mamy całkiem przyzwoity bas, a to ważne w słuchawkach.
Okej, no to co? Yy, możemy od razu przejść do testu mikrofonu.
Tak jest. Moi drodzy, moi mili, wytestujmy w takim razie mikrofon w tych słuchawkach. Mam wrażenie, że nie będzie rewelacji, zwłaszcza że producent poświęcił sporo kasy na to, żeby brzmiały bardzo dobrze. No ale może pozytywnie mnie zaskoczą. Ja jeszcze sobie krzyknę, żeby zobaczyć, czy nie ma tutaj przesterów. Troszeczkę powiem coś spokojniejszym głosem. Może ty coś jeszcze?
Jest mikrofon.
Tak? Tak, tak?
Wiesz, yy, przy okazji możecie słyszeć, jak wybiera z zewnątrz dźwięk.
Głosy
Mikrofon teraz nieco bardziej oddalony i może teraz ta jakość dźwięku będzie, e, będzie lepsza, bo to faktycznie, lub gorsza, bo to też faktycznie ma wpływ, jak ostatnio sprawdzaliśmy.
lub gorsza.
No to co, posłuchajmy, jak to brzmi.
No, wy już wiecie, my słuchamy. Wy od razu wiedzieliście, jaki jest dźwięk tego mikrofonu, bo słuchaliście tego na żywo, także w komentarzu mówcie, co uważacie. Jeżeli chodzi o nas, no faktycznie miałeś rację. Więcej poszło w audio yy, i dźwięki yy, w słuchawkach niż w sam, na sam mikrofon.
Mhm. No i może słusznie, ponieważ być może ten mikrofon no nie jest dobrej jakości, ok? No nie oszukujmy się, faktycznie dźwięk jest bardzo płaski, natomiast uważam, że ten dźwięk jest po prostu wyraźny i będzie służył dostatecznie do tego, żeby się porozumieć na TeamSpeaku i tak dalej, no natomiast tej przyjemności z rozmowy z kumplem na pewno na TeamSpeaku nie będzie, no bo...
Tak, jeżeli chcemy czarować głosem i tak dalej, to w tych słuchawkach będzie to utrudnione, no ale napiszcie, co wy uważacie. A my płynnie przechodzimy do myszki.
No dobra, myszeczka M S I już na naszym stole i co można o niej powiedzieć na pierwszy rzut oka, a nawet bym powiedział na pierwszy rzut myszki.
No dobra. Dobra, jakie masz, czy masz jakieś skojarzenia? Bo ja mam.
Skojarzenia odnośnie kształtu?
Tak.
O kurczę, to mnie teraz zaskoczyłeś.
No dobrze, to Ci powiem, nie masz jakiegoś takiego delikatnego poczucia y, Razera Vipera? Takiego trochę takiej y, charakterystyki myszki, takiego wyglądu?
Być może tak.
Ja mam poczucie, ty, ty wiesz, ty tutaj klawisze, nie jest to kopia tej myszki w żadnym wypadku, bo tutaj się trochę więcej dzieje na Viperze, ale generalna bryła moim zdaniem jest w miarę podobna.
Mhm. No, generalna bryła jest bardzo klasyczna przede wszystkim. Mamy totalnie prostą myszkę dla prawo- i leworęcznych. Nie mamy tutaj żadnych krzywizn, zakrzywień. E, oczywiście dwie delikatne wnęki po bokach dla naszych palcy. E, I pa- dla naszych palców, chciałem powiedzieć.
Palców. A jak powiedziałeś? Powiedziałeś palców.
Powiedziałem palców przecież.
No.
To się wszystko w montażu się zrobi.
To co? To widz jakiś napisał, że palcy.
Tak. No i co? I co?
I co? Teraz jak, a, a po co kłamie, jak widzisz, że nie powiedział?
No. I teraz ci głupio. No. No, dobrze, że cofnąć nie mogą.
Dobrze, że to wytnie się.
Tak.
I da tylko palców i oni będą mówili, o co chodzi.
Tak. <laughs> Moi drodzy, myszka leży bardzo dobrze w dłoni według mnie, chociaż troszeczkę brakuje tego miejsca pod tym małym palcem.
Pozwól. Nie, no dla mnie naprawdę przyjemna myszka w trzymaniu, taka y, klasyczna, ale wydłużona konstrukcja, także nie ma tutaj problemu, że ktoś powie, że to jest za mała myszka.
Mhm.
Według mnie pod tym względem super, nie ma dużego garba, wręcz jest spłaszczona, więc jeżeli ktoś lubi taką garbatą kompozycję myszki, gdzie to uzupełnienie jest bardzo duże, to faktycznie może to nie być model dla niego.
Tak jest. Mhm. No tutaj jeżeli chodzi o feeling wysokości, to em, jako produkt analogiczny podałbym Sensei Ten myszkę od SteelSeriesa.
Tak, tu też jest faktycznie trochę podobieństwa. Fajny jest ten bok, bo on tak się mieni w świetle i
Tak. Mieni się w świetle i jeszcze sprawia, że mamy troszeczkę więcej kontroli nad tą myszką.
tak, faktycznie trochę kontroli więcej nad tą myszką. Przyciski te zbliżone do siebie, tego ty trochę nie lubisz, bo zawsze mówisz, że można miskliknąć.
Mhm.
Jest to jakaś prawda.
sześćdziesiąt pięć gramów, moi drodzy, tyle waży ta myszka, ale jest mały haczyk.
No jaki?
Mój wypadający portfel z kieszeni. <laughs> Jest mały...
Dobrze, że na przykład portfel, a nie na, na przykład dysk ci z kręgosłupa nie wypadł.
To, to też, chociaż już powoli zbie...
Bo to drugie ciężej włożyć zawsze z powrotem.
Tak, tak. Zbliżam się do tego wieku. Mamy na przykład operatora, któremu często dysk wypada. No i potem się...
No tam w zasadzie można powiedzieć, że on już takie wie.
Już nie ma dysków w ogóle, nie? <laughs> Także...
Tak, ja mu mówiłem, weź tam sobie go włóż, zainwestuj, a on mówi, że jemu balkonik wystarcza.
Tak, że on i tak już nie rusza, także... <laughs>
No i
Bez przewodu waga jest podana. Ja nie za bardzo to lubię, jak producenci stosują takie zabiegi, że no niby tylko sześćdziesiąt pięć gramów, ale no nie liczymy przewodu. No przecież, no, no ale przewód jest integralną częścią myszki, więc musimy podawać też wagę przewodu.
mówisz, że ten przewód tak dociąża? Musimy jednak gdzieś tam... Yy, musimy jednak gdzieś usa-, do...
Bardzo dobrze. Tego operatora.
Ale to nie ja się zacinam.
Jaki, jaki śmiech po prostu diaboliczny, matka, aż się przestraszyłem. Czekał, czekał, czekał.
Ale czekał, no. Czekał, w ogóle nawet nie, nie, nie próbował ripostować tych.
No, ale warto, żeby widzowie mieli kontekst, umiejscowić gdzieś tą myszkę na tej mapie lekkości. No i tak na przykład Viper w wersji zwykłej ma sześćdziesiąt dziewięć gramów bez kabla i Viper Mini ma sześćdziesiąt jeden.
Mhm. Mhm. No i jeszcze warto wspomnieć o Aeroxie od SteelSeriesa, Aerox trzy Wireless, czyli myszka, która, jak sama nazwa wskazuje, przewodu nie posiada, a sama myszka waży sześćdziesiąt sześć gramów.
Warto teraz zajrzeć jeszcze pod spód i powiedzieć, że raz dostajemy tutaj ślizgacze białe, ale to, o czym warto wspomnieć, to jest oczywiście sensor.
Mhm. Tak jest.
I tutaj M S I raczej nie oszczędzało.
Oj nie, zdecydowanie. Sensor naprawdę bardzo dobry, bardzo dokładny.
Tak. Sensor PixArt i spokojnie, jeżeli macie jakieś ambicje bycia graczem takim high level, high level, to na pewno ta myszka nie powinna Was zawodzić.
Sceny Pro, sceny Pro po prostu na przykład. Mhm. No i ostatni element dość ciekawy, ponieważ przycisk do zmiany D P I, co ciekawe, nie znajduje się tutaj do góry przy scrollu, tak jak to zwykle bywa. Natomiast przycisk do zmiany D P I e, mamy od spodu.
Podłączmy ją jeszcze, sprawdźmy, jak świeci i jak wygląda w pełnej okazałości i jak się nią klika. Jesteśmy po podłączeniu myszki, no i taki trochę smuteczek, bo byłem przekonany, nie wiem dlaczego, że na scrollu nie dostaniemy jakieś światełko.
Mhm. No nie dostaliśmy niestety, a szkoda, bo scroll to jest często ten jedyny element świecenia, który jest widoczny w momencie, kiedy myszki używamy.
Mamy podświetlone logo oczywiście, także sobie możemy tutaj zgrać w sofcie razem z klawiaturą. Jeżeli chodzi o sam użytkowanie myszki, ja nie mam nic jej do zarzucenia tak naprawdę. Bardzo fajnie klika, bardzo przyjemnie. Ten scroll też fajnie chodzi, jest dość szczupły i taki zgrabny. Fajnie leży w dłoni. Ja na przykład, dla mnie to jest myszka, której mógłbym spokojnie na co dzień używać. Jedynie, tak jak mówię, jeżeli lubicie bardziej garbate, no to wtedy to już może nie być wasz klimat. Ale jak najbardziej, słuchaj, to co? Zbieramy cały zestaw na stół, zobaczmy, jak to wygląda i przechodźmy do takiego podsumowania. Ok, mamy cały zestaw M S I na stole, może oprócz podkładki, która jest Dying Lighta, ale właśnie taki kompletny zestaw. I włączyliśmy też na chwilę soft, żeby Wam to pokazać, że jak podłączyliśmy sprzęty, to wszystko oprócz słuchawek się pojawiło.
Mhm.
No bo słuchawki niestety nie mają tutaj, nie są kompatybilne z softwarem, nie świecą się to raz. Szkoda, że nie są pod tym względem, że nie wiem, może coś się pobawi w ustawieniach dźwięku, mikrofonu.
Jakiś mały equalizer na przykład, mikrofon.
O, no szkoda, szkoda. I teraz, tak jak widzicie, mamy myszkę i klawiaturę. Możemy sobie wybrać to, co nas interesuje i dostosować pod własne potrzeby. Możemy sobie kombinować z sensorem. Oceń ankietę.
No chyba są błędy w tłumaczeniu jeszcze.
Chyba tak, oceń ankietę, tak? I to nie, nie, tak, chodzi o...
Zdecydowanie, bo tutaj chodzi o odświeżanie komunikacji z komputerem.
Dokładnie, ale on to uznał za ocen ankietę, no i oceniam to nisko, <laughs> tą ankietę akurat. Możemy sobie ustawiać też D P I, tutaj się bawić, także pełna możliwość konfiguracji. Możemy sobie ustawiać profile i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli sobie wejdziemy w klawiaturkę, to jak najbardziej też możemy się bawić dostosowaniem przycisków, oświetleniem. Mogę wybrać przycisk, każdy przycisk, ustawienia przycisku, wybrać makra. Oprócz słuchawek, każdy z tych sprzętów możemy dostosować pod własne potrzeby. A teraz czas na podsumowanko! Na sam początek, gdybym ja powiedział taki zestaw M S I, gotowy już, to bierzesz czy nie?
Mhm, mhm. Myślę, że jest to zestaw rozsądny, przede wszystkim ze względu na klawiaturę, która jest bardzo dobra i ma bardzo dobre switche. Natomiast jeżeli chodzi o myszkę, no nie ma tu bajerów za dużych.
Nie ma.
Ba- bajerów tutaj raczej tak, poprawna myszka, ale z bardzo dobrym sensorem.
Poprawna myszka, bardzo poprawna. Bardzo dobry sensor, fajnie leży w dłoni, także jak najbardziej myszka na plus. Dźwięk słuchawek dla mnie bardzo fajny, mikrofon pozostawia trochę do życzenia, ale w tej cenie naprawdę słuchawki, o których warto, którymi się warto zainteresować.
Mhm. Mhm.
Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście mieć taki zestaw M S I-a. Oczywiście nie tak, czy chcielibyście go dostać, bo domyślam się, że za darmo każdy by chciał dostać i to nie musiałoby kosztować nawet tych siedmiuset złotych łącznie, ale gdybyście mieli przeznaczyć na to pieniądze, albo gdybyście mieli dostać od kogoś i to miałby zestaw M S I, bylibyście zadowoleni? Tak czy nie? Dajcie znać. Oczywiście przypominamy o tym, że żeby te nasze filmy się rozchodziły dalej, zwłaszcza na kanały dla gracza, to kciuki w górę, darmowa, sub, yy, darmowa yy, dotacja.
Kciuki w górę, kciuki w górę koniecznie, słuchajcie, będziemy wdzięczni. Do, tak, tak, darmowy donate.
Darmowy donate to kciuk w górę, subskrypcja dla, dla gracza, a my rozkręcamy się dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Napiszcie, co byście chcieli przetestować.
Papatki.
Hej!